Witajcie na kanale Z WĘDKARSKIEGO PUDEŁKA. Nawet najlepsi spinningiści mają takie sytuacje, kiedy pomimo starań ryby mają ich sztuczne przynęty daleko w nosie. I co z tym fantem zrobić? Przyczyn takiej sytuacji może być naprawdę wiele, poczynając od tego, że bez owijania w bawełnę nasze wody nie są specjalnie zasobne w ryby drapieżne. Po drugie, co zresztą z pierwszym się wiąże, wiele naszych rzek, jezior, zbiorników zaporowych poddanych jest ogromnej presji wędkarskiej, a niektóre również ogromnej presji rybackiej. Jeżeli do tego wszystkiego dołożymy ogólnie zły stan środowiska, zanieczyszczenia chemiczne wody, wahania pogody lub po prostu najzwyklejszy ludzki wędkarski pech, bo przecież możecie trafić nad wodę w złym momencie. Tak, często zdarza się, że nie biorą. Mam nadzieję, że nie zamierzacie się łatwo poddać i że dla Was, tak jak dla mnie, wędkarstwo nie jest miękką grą. Jeżeli tak, to w dzisiejszym odcinku dziesięć porad, co zrobić w takiej sytuacji niezbyt sprzyjającej naszym wędkarskim poczynaniom, na co zwrócić szczególną uwagę i jak zmodyfikować swoje łowienie. Lecimy z tematem. Pamiętam pewien grudniowy dzień, w zasadzie popołudnie, kiedy wybrałem się nad niewielką rzekę, gdzie jeszcze tydzień temu grubo połowiłem. Pogoda podobna, stan wody podobny, pora najlepsza z możliwych, jeżeli chodzi o to konkretne łowisko. Przynęty też już wiedziałem, jakie rybom powinny się podobać. Zacząłem tak jak tydzień wcześniej. dziewięciocentymetrowy worm, Keitech Easy Shaker. Do tego dosyć spore obciążenie, rzędu pięciu gramów, ponieważ z jednej strony było głęboko, z drugiej momentami woda miała spory uciąg, a z trzeciej, skoro nie przeszkadzało to rybom, to ciężką przynętą po prostu szybciej się łowi. Rzuciłem raz, drugi, trzeci, dziesiąty. No, bez efektu. Zacząłem przerabiać kolejne przynęty, kolejne kolory. Zacząłem schodzić z wielkością przynęt, zacząłem schodzić z obciążeniem. I tym sposobem dotarłem do relatywnie niewielkiej przynęty Daiwa Skinny Kick, niestety już nieprodukowana, bardzo subtelnie zachowująca się podczas animacji. Uzbroiłem ją krótkim hakiem, czeburaszką rzędu półtora grama, zarzuciłem po raz kolejny. Delikatnymi ruchami wędki wprawiłem przynętę w ruch i bardzo ślamazarnie kręcąc kołowrotkiem zacząłem tę przynętę ściągać do siebie. Przynęta przemierzyła drogę może półtora, może dwóch metrów, cały czas w okolicy dna.
I nastąpiło subtelne skubnięcie. W kolejnym rzucie sytuacja się powtórzyła. Postanowiłem obciążyć tę gumę jeszcze lżej. Założyłem gramową czeburaszkę. Tym razem skubnięcie było nieco mocniejsze. Zaciąłem i rzeczywiście po chwili zobaczyłem na powierzchni całkiem fajnego okonia. W kolejnym rzucie kolejne branie, kolejny okoń. Złowiłem kilka okoni, pomyślałem, kurczę, może to jest ten moment, może się uaktywniły. Założyłem z powrotem dziewięciocentymetrowego worma, zrzuciłem w to samo miejsce, w którym brały mi okonie jeszcze przed chwilą, brania jak ręką odjął. Musiałem wrócić z powrotem do mniejszej przynęty, lżej obciążonej i bardzo, bardzo delikatnie ją prowadzić, aby mieć szansę na kolejne ryby. Takich sytuacji miałem nad wodą całe mnóstwo. Dotyczyły nie tylko okoni, nie tylko łowienia w zimie, ale też pstrągów, kleni, jazi, szczupaków, wszystkich ryb, które łowię na spinning. Dlatego porada pierwsza. Kiedy nie chcą brać, zmniejsz rozmiar przynęty. W sytuacji, kiedy przynęta, która standardowo sprawdzała się na waszym łowisku, nie ma efektów, nie przynosi ona zainteresowania ze strony ryb, spróbujcie założyć taką samą przynętę, tylko odpowiednio mniejszą, o rozmiar, o kilka centymetrów. Tak, bardzo często to przyniesie efekt w postaci brania ryby. Oczywiście nie ma co liczyć na selektywność w przypadku takiego łowienia, natomiast my po prostu staramy się złowić rybę. Po drugie, zmniejszcie obciążenie przynęty. Jeżeli standardowo łowicie w danym miejscu, w danej sytuacji na czeburaszkę czterogramową, spróbujcie może trzygramowej, a może zejdziecie jeszcze bardziej z ciężarem. Może dwugramowa czeburaszka na tyle spowolni opad przynęty i zagwarantuje jej naturalne zachowanie w wodzie, że właśnie to przyczyni się do sukcesu wędkarskiego. Wbrew pozorom bardzo często się tak zdarza. Po trzecie, odchudźcie swój sprzęt. Mam na myśli cały zestaw. Być może zamiast standardowego zestawu, którym łowicie, kija z wyrzutem do czternastu gramów, którym bardzo wygodnie łowi Wam się większymi gumami, zastosujecie ultralighta, na przykład krótką, bardzo czułą wędeczkę z ciężarem wyrzutu do sześciu gramów. Tak, to potrafi zrobić różnicę. Być może fluorokarbon zero dwadzieścia trzy na przyponie zastąpicie fluorokarbonem zero czternaście. Cieńsze linki pozwalają na jeszcze bardziej naturalną prezentację i są po prostu mniej widoczne w wodzie, co zwłaszcza gdy jest ona klarowna i zimna, kiedy prowadzimy nasze przynęty wolno, też może mieć znaczenie. Po czwarte, nawiązując do wcześniejszego odcinka, przynęty gumowe bez pracy własnej bywają bardzo przekonywujące dla ryb, zwłaszcza dla takich ryb, które już naoglądały się standardowych przynęt i które bardzo, bardzo grymaszą.
Tutaj przykład takiej przynęty bardzo, bardzo dopracowanej, jeżeli chodzi o konstrukcję, a co za tym idzie świetnie zachowującej się w wodzie, to Dragon Max marki Fish Chaser. Jeżeli ryby grymaszą, są bardzo ostrożne w pobieraniu przynęty, to warto jest zastosować gumy zrobione z tak zwanego jadalnego silikonu. Za naszą wschodnią granicą określa się tak gumy zrobione z silikonu, który zawiera sól, co daje wrażenia smakowe. Jest nasączona taka guma atraktorem, co z kolei działa na węch ryb. Po trzecie, taki silikon jest bardzo, bardzo miękki, co nie jest bez znaczenia, kiedy ryba bierze przynętę do pyska. Doskonałym przykładem przynęty zrobionego z takiego silikonu jest chociażby Keitech Easy Shaker, który był recenzowany na kanale z wędkarskiego pudełka. Bardzo skuteczny worm. Delikatny zestaw, który proponowałem Wam zastosować, pomoże nam w realizowaniu kolejnej porady. Animujcie przynętę subtelnie, drobnymi ruchami. Prowadźcie ją powoli. Niech zachowuje się możliwie naturalnie, przekonywująco dla ryb i niech te ryby mają troszeczkę czasu, żeby móc ją pożreć. One nie są teraz w nastroju do gonienia naszej przynęty z dużą prędkością. Porada numer siedem. Poszukiwanie ryb przy dnie. Tak, przy dnie. Nie zawsze, nie jest to absolutnie żadną złotą regułą. Chociażby okonie, które nie są aktywne, potrafią zawisać w toni, czasami potrafią zawisać przy powierzchni. Niemniej jednak, kiedy ryby są nieaktywne, bardzo często można znaleźć je właśnie przy dnie. Mowa tutaj o okoniach, ale też chociażby o pstrągach. Zwróćcie uwagę na pstrągi łowione u progu sezonu. Te ryby bardzo często mają na sobie pijawki, co doskonale świadczy o tym, gdzie najwięcej czasu przebywają. To samo z jaziami chociażby, szczupakami bardzo często. Zdarza mi się na niektórych łowiskach, kiedy mam problemy z takim konwencjonalnym łowieniem szczupaków, przekonywać je do brania prowadzeniem relatywnie małej gumy przy dnie. Porada ósma. Cierpliwie oczekujcie momentów zwiększonej aktywności ryb, zwłaszcza późną jesienią, zwłaszcza zimą. Czasami jest tak, że przez cały dzień kicha, totalne zero aktywności ryb, totalna cisza i nagle nie wiedzieć skąd ryby się pojawiają, odpalają i zaczynają gryźć. Zaczynają brać na nasze przynęty. Trwa to zazwyczaj krótko i trzeba ten moment wykorzystać. Jeżeli wykorzystacie tę chwilę, będziecie naprawdę zadowoleni i zapadnie Wam ona w pamięć, będziecie często wracać do takich momentów. Co więcej, warto zapamiętać, w jakim miejscu, o jakiej godzinie wydarzyła się taka właśnie ciekawa wędkarska przygoda, ponieważ te przygody potrafią się powtarzać, być w pewien sposób regularne.
Porada dziewiąta. Łowimy w pełnym skupieniu. Ja wiem, godzina, dwie, trzy bez ryby. Robi się zimno, pada, wieje. Chciałoby się już jechać do domu, ale jednak coś was kusi, żeby jeszcze raz zarzucić. Nie róbcie tego, brzydko mówiąc, na odwal się. Cały czas starajcie się zachować skupienie, uwagę koncentrując na to, co robicie, jak robicie i co się dzieje w wodzie i wokół was. Miejcie oczy szeroko otwarte. Jeżeli czujecie zmęczenie, to po prostu zróbcie sobie krótką przerwę. Zjedzcie coś, napijcie się czegoś ciepłego, to bardzo poprawi wasz nastrój. Zbierzcie myśli do kupy. Postarajcie się znowu skupić, przeanalizować sytuację i łowić uważnie. Bardzo często czekacie na to jedno, jedyne branie, które odmieni losy waszej wyprawy o sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli tego brania oczywiście nie prześpicie, zatniecie skutecznie, wyholujecie rybę w trzeźwy sposób oceniając sytuację. Wtedy będziecie mogli w pełni cieszyć się zasłużonym sukcesem, chociaż ten sukces przyszedł w bólach, chociaż nie było o niego łatwo. Właśnie dlatego ten sukces będzie cieszył bardziej. Porada dziesiąta. Analizujcie sytuację. Nie łówcie na oślep, nie rzucajcie na oślep. Bardzo często widzę to nad wodą, że po prostu w którymś momencie, kiedy już wędkarze są znudzeni brakiem rezultatów w ich łowieniu, zaczynają prać dosłownie przynętą gdzie popadnie, prowadzić ją, zwijając do siebie zupełnie bez jakiegokolwiek pomysłu. To naprawdę nie jest dobra droga do tego, aby ryby odpaliły, aby skusiły się na waszą przynętę. Jeżeli chociażby wasza rzeczka pstrągowa jest przedeptana, jeżeli przed wami łowiło tam sporo wędkarzy, to może zastanówcie się, jak oni zazwyczaj stają na brzegu, w których miejscach, jak podają swoją przynętę. Stańcie kilka kroków dalej, być może będzie niewygodnie, ale jednak podacie tę przynętę w troszeczkę inny sposób. Zastosujcie przynętę, która być może będzie wyglądała nieco egzotycznie w waszym łowisku, ale z pewnością rybom się nie opatrzyła. Bardzo, bardzo często zaskoczycie się miło. Może to przynieść dobry rezultat. To było dziesięć krótkich porad, co zrobić w sytuacji, kiedy niespecjalnie ryby chcą z nami współpracować. Jeżeli któraś z tych porad szczególnie do Was przemawia, jeżeli chcecie, abym jakąś myśl rozwinął, dajcie o tym znać w komentarzach. Z pewnością Wy również macie swoje skuteczne sposoby, jak radzić sobie z momentami, kiedy ryby nie są chętne do współpracy. Bardzo chętnie poczytam w komentarzach właśnie o Waszych doświadczeniach, o Waszych przemyśleniach. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, również w komentarzach proszę, abyście je umieszczali. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie z wędkarskiego pudełka i widzimy się w kolejnych odcinkach. Życzę Wam, aby dzień konia trafiał Wam się nad wodą jak najczęściej, natomiast nawet wtedy, kiedy trafi się Wam słaby dzień, kiedy ryby nie będą chciały brać, teraz już wiecie, co robić. Życzę Wam połamania kija. Hej!